Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Dzisiaj mam dla Was recenzję zestawu z serii LEGO Harry Potter Wieża zegarowa na Hogwarcie. Zawiera on 922 elementy, w tym 8 minifigurek, które mamy tutaj pokazane, a jej numer katalogowy to 75948. Jej cena katalogowa to 429 zł i 99 groszy. Ten set nawiązuje do części filmu LEGO Harry Potter i Czara Ognia i mamy tutaj głównie scenkę, w której odbywał się bożonarodzeniowy bal. Tutaj pokażę Wam, co mamy z tyłu pudełka. Mamy tutaj pokazany zamek od wewnątrz i jego różne funkcje, które Wam pokażę na recenzji, więc już biorę się za otwieranie. To wszystko, co znajdziemy w opakowaniu. Mamy tutaj 6 woreczków z klockami, w których są naprawdę świetne klocki, które również się bardzo dobrze sprawdzą przy budowaniu jakichś naszych własnych konstrukcji i mocy. Mamy tutaj również taki worek z jedną instrukcją oraz dwoma arkuszami naklejek oraz dwie jasno-szare płytki w kształcie ośmiokąta. Tak prezentuje się zestaw po złożeniu. Otrzymujemy tutaj całkiem sporą część zamku Hogwart, 8 minifigurek w balowych strojach oraz dwa stoły z karafkami i kieliszkami i choinkę obsypaną śniegiem. Wieża zegarowa prezentuje się bardzo dobrze. Mamy tutaj do niej wejście, nad którym znajdują się dwie tarcze zegarowe. Jedna większa, a druga mniejsza. Obydwie są bardzo fajne, można ich użyć do budowy innych konstrukcji. W tej większej są obrotowe wskazówki. Żeby je obrócić, musimy przekręcić z tyłu mechanizm. Tak to wygląda. Na wieży jest szary skośny dach z dwoma mniejszymi wieżyczkami. Z boku jest też większa wieża. Na jej ściany mamy naklejki z cegieł. Tak prezentuje się wieża zegarowa od środka. Na samej górze mamy skrzydło szpitalne z dwoma łóżkami, obok których leżą jakieś szafki, na których stoją lampy.
Mamy też tutaj mechanizm, dzięki którym możemy obracać właśnie naszymi wskazówkami. Piętro niżej mamy salę z eliksirami. Jest tutaj akurat pokazana lekcja pana Moody'ego. Tutaj mamy tablicę z jego nazwiskiem. Była to lekcja o trzech zaklęciach niewybaczalnych i on właśnie, pan Moody, pokazywał je na pająku, który był właśnie w tej gablocie. Najpierw tego pająka torturował za pomocą zaklęcia Cruciatus, a potem go zabił za pomocą zaklęcia Avada Kedavra. A na samym dole, na parterze, mamy czarę ognia, pustą skrzynię oraz szczura, prawdopodobnie parszywka. W wieży jest gabinet Dumbledora. Mamy tutaj też miecz i to jest pewnie miecz Godryka Gryffindora. Tutaj mamy łazienkę prefektów. Był tutaj witraż, ja go tutaj sobie właśnie przygotowałem. Jest to witraż przedstawiający syreny. Jest on bardzo fajny. Obok wieży mamy mechanizm, dzięki którym możemy obracać i wtedy nasi czarodzieje mogą tańczyć. Działa on za pomocą zębatek. W zestawie dostajemy również takie elementy jak choinka i dwa stoliki. Stoliki są białe i mamy na nich poustawiane różne kieliszki oraz przezroczyste karafki. Po bokach mamy takie fajnie wyglądające białe rogi, które imitują sople lodu. Choinka jest zielona i ma na sobie śnieg oraz lód. No chyba że to są przezroczyste bombki. Na czubku ma złotą gwiazdę. W zestawie otrzymujemy również 8 minifigurek i są to Madame Maxime, Fleur Delacour, Hermiona Granger, Albus Dumbledore, Viktor Krum, Cedric Diggory, Ron Weasley oraz Harry Potter. Wszystkie figurki są ubrane w takie odświętne, balowe stroje. Tak wyglądają drugie strony buziek wszystkich minifigurek. Są to głównie buzie smutne, ale też ewentualnie złe. Osobiście mi się ten zestaw bardzo podoba i spełnił on moje oczekiwania. Mamy tutaj bardzo fajną wieżę zegarową oraz fajne minifigurki. W wieży mamy też klocki, które mogą nam się przydać do budowania innych budowli, więc ja Wam ten zestaw polecam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!